Jezus Maria, no ile jeszcze będę szedł i szukał czegoś. Ciągle las, las i las. Tu widzę jakąś górę cały czas. Matko Boska, środek nocy, tu coś wybuchło. Prawdopodobnie miny, co jest najgorsze, ale poszedłem. Tu muszę bardzo uważać i teraz mnie pająk będzie atakował. O, po raz kolejny osiągnięcie. Jest ciężko, mam bardzo mało jedzenia. Chyba odbiję w tą stronę, bo widzę krowę, która może dać mi jedzenie. Chodź tu. Dziękuję. I to są jakieś bloki, a tam jest, z tego co widzę, nie wiem, która to jest, nie pamiętam nazwy, ale Bad Omen to był chyba. Oj, oj, oj. Idę w tą stronę chyba, no zobaczę, co tu jest. Dobra. Na razie to ja może ich pozabijam jednak, bo te gnojki mi nie odpuszczą, a zombiaków spadaj coraz więcej. I w ten oto sposób od 8 dni uciekam. I co ja widzę? Co tu się dzieje? Tam jest jeszcze szkielet. Przy dobrych wiatrach powinienem go zastrzelić. Kurde, nie mogę go trafić. Mam go. Jest zastrzelony. Dał łuk. Jest jeszcze dwóch, ale z nimi nie będzie aż tak trudno.
Co to jest za miejsce w ogóle? Bardzo mało strzał mi zostało. Tam są jakieś rzeczy. Co to są? Co tu się dzieje? Oj, dostałem... Nie wiem. Kolejny zombie. Kurde, nie mogę zostać ugryziony. Bo to już po mnie wtedy. Małe zombiaki mi nie będą robić kłopotów. Tak bardzo nie lubię nocy. Ale trudno, trzeba przetrwać. Nie znam tego miejsca w ogóle. Jakby ktoś się tu osadził. Skończyły mi się strzały. Kurde, mam jedną. Mam drugą. Jest. Ale nie mam strzał. Może wejdę tu do domu. Może tu są jakieś... Wiem, że tu będzie dużo rzeczy. Co to? I są lepsze rzeczy, które wypożyczę, że tak to ujmę. I są tu, widzę, złote przedmioty, które mogą być lepsze. Albo i gorsze, zobaczymy. Ale raczej lepsze. I czy kurczę, ktoś tu ma jedzenie. Proszę. Ktoś tu jest na dole. Nie widzę. Tu są jakieś rzeczy. I tu jest jakieś zejście w dół spore. I to bardzo spore, ale to... Kurde no. Zejdźmy i zobaczmy, choć temu miejscu niezbyt ufam. Dobra, teraz powoli, powoli. Powolutku. Co to jest za miejsce? Co tu się dzieje? Dobra, jest czysto. I tu są jakieś rzeczy po kimś. Czy to jest mapa całego terenu? Czy ja na tej mapie jestem?
Tak. Tu coś się znajduje. Tu coś jest. Tu jest jakiś zielony ludek. Nie wiem, aha, że to jest też tylko że na dole. Tu jest jakoś bardzo zielono z wodą. A my przyszliśmy tak naprawdę stąd. Ciekawe miejsce. Tu jest jakaś mała woda. I tu jest jakieś zejście w dół. I to zejście mnie teraz zaciekawi. Co tu się stało? A? Nie wiem, nie wnikam. Tych rzeczy nie będę dotykał. I tu coś jest, ale nic nie ma. I tu coś nie ma. Ale zobaczę, czy nie ma ktoś może tutaj, jak już jestem. Czy ktoś nie ma tutaj może jakiś strzał? Nie. Tutaj też nie ma nic strzału. No dobra. Idziemy na górę, zobaczymy. Kurde. Czy jest dzień? Jest. Może w tych belkach coś będzie. No nie, nic nie ma. Tu jedzonko. Nie. Co to? O. Mały zombie to na szczęście mi tu nie zrobi, ale muszę być bardziej ostrożny. Wezmę tego jedzenia na zapas trochę, bo nie wiem, ile to tu będę, ale mam nadzieję, że trochę tu pobędę. To zostawię dla siebie. Aha, i tu były zapasy, które... A, dobra. Tu. Jakieś farmy. Krówek. Owiec. Kurczaków. Jak to wygląda? Tam coś się znajduje. Tam jest farma, a tu jest chyba zejście do kopalni, z tego co widzę. Tak. Ale raczej tu nic nie będzie. Chociaż... <clears throat> Tu się coś znajduje. Jestem ciekaw co.
Aha, taka po prostu platforma. Tu jaka farma wielka jedzenia, Boże. Zapasy na cały rok, jeśli chodzi o farmę. To dopiero w tym momencie zauważyłem. Co to kurde mać jest? No wiem, że to jest, ale co? Co? Kto, kiedy to zbudował? To drzewo całkiem duże. Wow. Konik przypięty. Nawet nazwy nie ma. Tu się ktoś coś bawił, a tu... Nie wiem. No ale to drzewo robi na mnie wrażenie. No i kurde. Da się tu wejść, da się, ale tak trochę niebezpiecznie bym powiedział. To wejście. Jakie to jest duże. Halo? Tu nic nie ma. Ile tu jest rzeczy, Matko Boska! Co tu robią szalkery? No ale zajrzyjmy. Tu jest jakiś dom kogoś. Z wodą, z tym enchanting table. Tu jest kanion, tu jest pszczoła. Tam jest niekończąca się farma trzciny cukrowej. Tam jest farma, no po prostu produkcja żywności. No kurde, ciekawie, no z chęcią bym tu został, ale nie wiem, kto tu mieszka. To jest ten cały problem. Kurde, no nie wiem, nie wiem. Tutaj bardzo ładnie coś tu. Bokent Quilla, co? Nie będę nic pisał, ale pusto. Nie wiem, ja wolę nic nie dotykać. O, mogę sobie usiąść. Cyk, odpocząć chwilę. Jestem troszkę zmęczony po tej podróży. Jakby nie ukrywać, 12 godzin to kupa czasu, jakby nie ukrywać. No i co, zobaczmy, co tu się dzieje dalej. Tu, tego co widziałem, coś było. I tu jest jakieś zejście w dół. Tu coś jest. Coś, nie jestem pewien. Coś tu może być.
Halo? Jest tu ktoś? No, to jest czysto. Tu coś zrobione. Aha, z tej strony widzę jeszcze nie. Czyli ktoś tu jeszcze buduje. Zejście w dół, zejście w górę. Całkiem ciekawie to wygląda, ale nie wiem, nie jestem pewien, czy w ogóle mogę tu wchodzić jakkolwiek. No bo... Nie mam bladego pojęcia. Więc nie wiem, czy nie zostawić to na kolejny odcinek. I wejść tam na dół, zobaczyć, co tu się dzieje. Kurczę. Nie wiem, nie wiem. Kurczaki, no nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Dobra. Skoczę tam. Ale to na 3, 2, 1. No nie, nie skoczyłem. Przeskoczyłem, serio. Dobra, jeszcze raz. 3, zejdę po prostu. 3, 2, 1.